Siemanko, tutaj Polish Chocolate i jest dzisiaj ze mną...
Spiker Q, witam was wszystkich bardzo serdecznie i to jest gra Cubemen, tak jest.
To jest GK Cubemen i nie pytajcie nas, o co w niej chodzi, bo nie mamy pojęcia.
Tak, ja ją wygrałem, dopiero co ją w sumie dostałem z konkursu Polish Chocolate, za co dziękuję dosyć i to w sumie podziękowania też idą do niejakiego Adamka, który sponsorował to wszystko.
Tak. Tak, pozdrowienia, Adam.
I to jest moja <laughs> pierwsza gra na Steam, bo miałem kiedyś, miałem Steama, ale z niego korzystałem, to jest moja pierwsza gra na Steam, super.
Tak, i za chwilę się dowiemy, o co chodzi w tej grze.
Tak jest.
No to poczekaj, tu mamy.
Jak się odpala grę?
Jest, begin.
<laughs>
Dobra, dobra, już chyba powinno coś się ładować.
Wow, o co tu chodzi?
Ale fajnie.
Gdzie ja jestem?
My jesteśmy...
Nigdzie.
Ty jesteś niebieskim.
Czekaj, co my tu mamy? Exit Games?
Kliknij ready, kliknij ready.
A.
Tutaj masz ten kwadracik.
A, dobra.
What the fuck?
Czekaj, gdzie ja jestem?
<laughs> O co w tym chodzi, ty?
O, można obracać tym. Czekaj, ja jestem ten jasno-niebieski, czy który?
Ale tu się... Ty jesteś jasno-niebieski.
Aha, dobra, to czekaj, to tak.
Ty, what the fuck, o co w tym chodzi?
Nie mam pojęcia.
<laughs> Ty, oni się chyba naparzają tutaj.
Ja nie wiem, o co tu chodzi, ale jakieś punkty nabijam.
Nie. <laughs> What the...
Ej, oni do mnie strzelają!
O co chodzi? Aha, trzeba ich chyba klikać, żeby ich zabijało.
O, ty! Trzeba na te wieżyczki jakoś klikać, wow.
O, klikasz na wieżyczki, oni cię na wieżyczki wchodzą mi się. O, strzelasz do nich. Brawo.
Ale ja jestem tym jasno-niebieskim chyba.
Tak.
Czy ciemno? Ja już nie wiem. Nie, ja jestem ciemno-niebieskim. Patrz, oni coś będą budować. Ej, fajne to.
Idę tu do ciebie. <laughs> Dobra, bijcie się, bijcie się, bijcie się, bijcie się, ale pasjonująca gra.
Ja już nic nie mogę robić, tyle ci powiem.
Oni się nie biją. Bij, bij ich, bij ich. Czemu oni nie mają karabinów jakichś? O, jest.
O, ty, czekaj, klikam na niego. Aha, to jest taki zasięg, dobra.
Ja.
O, czekaj. Tego pójdziemy na tą wieżyczkę.
Jakiś flamer. Aha, my tu możemy robić sobie własnych tych ludzików.
Nie ogarniam, o co w tym chodzi, ale fajne to jest. O nie, padł mi jakiś ludzik.
No fajne to jest. Jakiego wielkiego mam? O, zabili go.
Masz wielkiego.
<laughs> Mam wielkiego.
Gnata. Kogoś chyba zabiłem. Odblokowano osiągnięcie. Cubeman, fuck yeah.
Ja też dostałem osiągnięcie Cubeman, ale jestem szczęśliwy z tego powodu.
Aha, wiesz co, ja chyba błąd zrobiłem, bo ja Flamera wziąłem na tego. Na wieżyczkę, a on jest przecież na blisko chyba.
Nadal nie ogarniam, o co w tym chodzi.
Też nie.
To jest takie dziwne.
Wiem.
A, czemu tu nie można strzałkami ruszać?
Nie wiem, to trzeba klikać na tych.
O, wow, jaka fajna... Kamerą można się bawić, poczekaj.
Ja wiem, że można.
Jakoś sobie... O nie, podchodzi mi jakiś koleś do mojego tego. O nie.
O, wiem, flamerów trzeba na początek dać. Flint. Co to jest? Nie, też na środek wezmę jednego flint tego. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale...
O, ale mam...
Nie wiem, czy my wygrywamy, czy przegrywamy.
To jest jakieś, nie wiem, to jest coś takiego jak Tower Defense chyba.
No fajnie, tylko że ja nie wiem... O kurde, otoczyli mnie.
A, oni tu checkpointy mają takie, gdzie mogą się ustawić.
No wiem, no to właśnie ja klikam cały czas. I ja chyba padnę zaraz.
Patrz ile jest czerwonych, ile nas.
Przegraliśmy już, ja ci to mówię.
Jesteśmy świetni.
No jasne.
Jesteśmy mistrzami w tą grę.
No. Nie wiem, o co tu chodzi. Ale fajna gierka, muzyczka jest fajna, teraz akurat nie leci.
Aha. O, zabiłem jakiegoś.
O! Tam jest takie jakby i czy coś takiego. Kliknij sobie, to będziesz wiedzieć, gdzie ten. O, z góry można fajnie patrzeć. To będziesz wiedzieć, kto jest kto. Ja jestem ten ciemno-niebieski. O nie, moja wieżyczka padła, zostałeś sam.
O.
Wow, to można przełączać przecież na górę jakby.
<laughs>
Fajnie. O co chodzi?
Czekaj, sobie kupuję sobie ludzików jakichś.
Tu się kupuje ludzików? Super.
No bo nie wiem, tu po boku się klika coś.
O Boże.
Jaki nieogarnięty odcinek, ja nie mogę, <laughs> nie mam pojęcia, o co w tym chodzi. No tak, medykiem zaraz... O, medyk mi chodzi na górę.
O co? O czym ty gadasz, człowieku? Ja nie wiem, o czym ty gadasz w ogóle.
Nie wiem, o czym tu gadam, jakiś medyk jest z krzyżykiem na plecach i do niego strzelają, widzisz to?
No. Twój gościu chyba goni tego jakiegoś, nie wiem co.
O ja. A! Nie no, niszczą mi bazę.
Tak! A nie, to ty, dobra. Myślałem, że... O kurde. No o co tu chodzi? To jest dziwne. Ja tylko cię obserwuję.
Czemu oni
O, ty nie, ja jeszcze mam jakiegoś swojego gościa.
robimy ludzi? No masz, na górze tutaj. Na...
No, tylko... O, dobra, gościu, idź tutaj. Ja już nie mam wieżyczki po prostu, więc nie mogę nic robić. O co w tym chodzi? Co to za chora gra?
<laughs>
Dobra.
Kto to ćpał, robiąc tą grę?
Nie wiem, ale twój zabił jakiegoś.
Ja tu jestem mordercą, jestem killer.
O nie, ktoś, jakiś gościu przeszedł do ciebie.
Patrz.
Do tego twojego.
Ale jestem hardcorem, jestem tym mistrzem w tej grze.
No jasne, masz dwa ludziki, a ich jest 20.
Tak, mam dwa ludziki, oni mają 20, ale co z tego, i tak wygrywam. <laughs> O, rakietami naparzam, wow! Magicznie!
Nie wiem, co robię w ogóle.
Rakietami! Rakietami! Aaaa, giń, dziadu! No nie rzucaj we mnie jakim... On rzuca we mnie jakimiś kuleczkami, foch. Giń, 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 giń.
Załatw tego na wieżyczce.
No nie, zabił mnie. No a medyk sobie stoi, tak? A, twórz ludzi, twórz ludzi, oni mi za chwilę rozwalą bazę.
No.
Czemu to mi ludzików nie robi? Rób mi ludzi.
Nie wiem, ale zaraz dedniesz. Dedłeś.
Już po mnie.
I chyba przegraliśmy. Chociaż jeszcze nie, właśnie jest ten.
Jeszcze mam swoją bazę.
Ich jest strasznie dużo.
O jest, stworzyłem jakiegoś ludzika, nie wiem jak ja ich tworzę, bo klikam.
A bo to trzeba jak najwięcej ludzików i jak najwięcej tych zajmować po prostu, wiesz.
O, co ja tu mam? To jest flamer chyba. Co on robi? Ty zobacz.
To jest Ice Gun.
Aha. Dobrze wiedzieć. Czekaj, niech on zajmie jakąś pozycję.
Ale ekscytujące, ty się tam grasz, a ja zginąłem.
Oj. <laughs> Exciting game.
No jasne.
Gincie! <laughs> Oni we mnie strzelają ogniem, ja do nich lodem.
<laughs>
Ale fajnie. No i zabili mojego.
Ale fajnie ta rakietka, a już przegraliśmy.
O, przegraliśmy.
Game over!
Jesteśmy i tak mistrzami.
Jesteśmy nubami. Rematch! Czy pikniu... Level?
Rematch. Już nagrywamy ile? 7 minut. 8 prawie. Dobra.
Muzyka jest mistrzowska. Nie, za muzykę szacunek się należy autorom.
Ale nie, no muzyka spoko, naprawdę.
A więc dobra. Tego dajemy...
Jak tu się tworzy tych ludzików?
Tam na boku masz takie te, nie?
No wiem, ale to się po prostu klika w to i...
Tak, klikasz, a potem na wieżyczkę klikaj, wiesz? Na wieżyczki klikaj, jak najwięcej wieżyczek musimy zająć najpierw.
Aha. Spoko.
O nie, ale oni idą do naszego tego już, kurde.
A, ich jest... Aha, oni mają dwie wieżyczki aż. Czekaj, nie mogę zrobić żadnego ludzika, no.
Ja nie wiem, jak to się atakuje.
O! Klikasz po prostu na nich i on powinien się atakować wtedy. Ty patrz na wieżyczkę...
Cubizm! Nie wiem, co to jest, to cube. O! Ice Gun.
O, koleś na wieżyczce jak stoi, ma jakieś takie pole jakby rażenia.
No wiem. O, załatwiłem kogoś!
I niech pozycję... O, odblokowano osiągnięcie hot shot.
Wow, brawo.
No nie, czerwoni tu chcą wejść.
Załatw go! Załatwiam Flamera, ale ja zaraz padnę właśnie. Grill, dobra.
O, strzelaj do niego, giń, giń.
Na środek ja idę.
Giń.
Ale już wiemy mniej więcej, o co chodzi, trzeba zajmować te pozycje, tak?
No, dobra, kolejny grill. Trzeba zajmować pozycję właśnie, no jakieś...
To wygramy, tą wygramy.
Nie, ja zaraz jednym padnę.
Nie padaj mi tutaj, bo ja to muszę wygrać to.
Strzelaj! O, Flint, o!
Czekaj. O, tu niech mi wejdzie.
Niech idzie ten tutaj.
Ale taka ciekawa gierka, nie? Dosyć.
No, to jest fajne, fajne, mi się podoba bardzo. O, patrz, ale idzie nam lepiej, patrz, ile nas już jest. Patrz, mój flamer i...
Aha.
Nie, to jest Flint jakiś, nie wiem, co to jest. Idę na wieżyczkę i rozwalę tego flamera.
Niepotrzebnie flamera na wieżyczkę postawiłem.
Patrz! Aha, to... Ej, no ale prawie go załatwiłem. Flinta tutaj idzie, dobra.
O nie, zabijają mi ludzi na wieżyczce.
A dobra, ten już jeden mi padnie.
Nie.
Co idzie?
Ten moto jest fajny, ten mortar, czy jak on... Trzeci na liście. Zabija mi po kolei każdego.
Moti w sensie, o to ci chodzi.
No tak.
To nie wiem gdzie... Aha, takie kwadraciki jakby tam u góry, to chyba jest kasa, czy coś w tym stylu.
Mhm. I za nie można robić...
Wiesz co? Na Majka, a Mike to jest ten, dobra. Seeda można byłoby uzbierać. Chyba na Seeda pozbieram.
O, moty jest fajny. Motego weźmiemy tutaj. A grilla napuścimy... Napuścimy grilla tutaj, o. To już mi się podoba ta gierka, ona już mi się podoba, już jest fajna.
No, być może więcej razy będziemy grać to.
Aha.
Dobra, Flinta biorę na tego.
O, już.
Nie wiem, jak tu się kasę zdobywa w ogóle, wiesz? Wiesz co, Flamera trzeba chyba na środek najlepiej dać.
Właśnie też nie wiem.
Tak mi się wydaje.
Aha.
Dobra, załatw go.
Ten moty jest fajny, bo on takimi kulkami rzuca z daleka.
O nie, dedłem. Moti? To ja idę na środek Motim.
No, Moti. Trzeba Motiego na górę wziąć.
O kurde, idzie, uważa. Ej, tych zwierzyczek załatw, no. Bo koło... O nie, oni idą do mojej. Załatw frajerów, no dawaj, dawaj frajerów, kurde. Co my robimy po prostu dla widzów?
<laughs> O nie, to jest masakra, to jest po prostu czysta masakra.
No nie, Motiego mi rozwalili.
A ja teraz Motiego walę w dwóch... Nie, jakieś czerwone ludziki, główienka nam... No, wchodzą normalnie do mojego tego... O kurczę. Czekaj, o, Fred jakiś. Mam jakiegoś Freda. <laughs> X-Fred Games. <laughs> Śmieszne.
No.
Jestem mistrzem dowcipu.
Nie wiem, ja nie wiem, jak się tu zarabia, bez kitu. Dobra, walę to, Flinta biorę.
Chyba za zabijanie tych ludzików się.
No tak, ale jak ja mogę kupić, jak nie będę mieć kasy i wtedy nie będę mógł zabijać, nie? Ale wiesz, że możesz zmieniać im pozycję, nie?
No wiem, wiem. Jakiś kubeist, osiągnięcie.
Cubizm.
O nie, tu...
O nie, padłem. Moti. Dobra, Moti, sorry. Idziesz.
Mój Moti zaraz padnie. Dawaj go.
Ogólnie moi zaraz padną.
A nie, nie dam się.
Ich jest tu za dużo, oni są zbyt mądrzy.
Właśnie, to się da
Jesteśmy głupsi od komputera.
No właśnie. Mam jeszcze 33 giga wolnego na dysku, spokojnie starczy mi. Nie, ja muszę tak, ja trochę tak popatrzę, co tutaj robisz. Kurde, już przegrywamy, ale ładnie nam szło. Póki co.
Ależ akcja, zobacz, jak oni się... Jakie emocje oni wyrażają, jakie to jest wszystko takie realistyczne normalnie.
No. No. Ej, zabij tego gościa, co tam stoi koło mojej wieżyczki.
Koło twojej, no właśnie strzela się i zaraz go zabiję. Chyba że on mnie zabije pierwszy. O jest, zabiłem.
No swoim motim za... A dobra, zabiłeś go. Idź na tamtą pozycję, bo tam gościu idzie. Motim, idź na tego. Co tam stoi po środku. Nie wiem, kurde, co tam robisz? Człowieku.
Próbuję tutaj jakoś się ogarnąć, ale ich jest za dużo. Nie wiem, jak się punkty zbiera.
Ja też nie. <laughs> O nie.
<laughs>
Jak tak dalej pójdzie, to ja padnę.
Ja już padłem, zobacz, ile do mnie idzie. Raz, jeden wnik, drugi wnik, trzeci wnik, czwarty wnik i już po mnie. Jedno życie mam jeszcze tylko. I trzy... O, mogę sobie Motiego zrobić.
Dobra, Moti, idziesz na...
Niech stoi i pilnuje bazy.
O, mogę Rick...
A ty nie możesz już robić ludzi?
Ej, czemu nie mogę? Właśnie nie wiem. Bo miejsca są zajęte chyba.
Aha. To dawaj teraz tutaj obok mojej bazy możesz zrobić jakiegoś gościa.
O, dobra. I teraz teraz będzie dobre. No i padłem.
Patrz jak... <laughs> Ale się nagrałeś. O kurczę, przegraliśmy, nawet nie mogę zrobić, mam tylko dwa te kwadraciki. Jedno życie, zero życia.
No, bez jaj. Ej, ale gierka... Nie, mi się fajnie gra.
Dobra, wiesz co? Już ile? 15 minut nagrywamy. Chyba wystarczy jak na pierwszy raz. Co ty na to?
Ta, dobra. Czekaj, to ja do menu wyjdę, żeby posłuchać muzykę z menu jeszcze.
No dobrze, no to... Ja też.
O, super muzyczka.
O. To poczekaj, podgłośnię tutaj jeszcze, żeby...
Ja też, czekaj.
No dobra, no to co? Jeśli się będzie podobało, to oczywiście chętnie zagramy w to jeszcze raz.
No, fajna zabawa, naprawdę.
Tak więc to co, żegnamy się?
Tak, żegnamy.
Żegnamy się.
Dziękujemy za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszamy do kolejnych odcinków.
Tak, i subujcie Spikera.
I subujcie Polisza. Oczywiście linki do kanałów w opisie.
Tak jest. W opisie do filmików. No to trzymajcie się, cześć!
I papa.